Get ready with me, language Polish. Dzień dobry, mój głos po prostu nie ma, po prostu nie ma. W ogóle get ready with me, bo ja teraz muszę mieć cały czas um, mieć um, kremiki na twarz, bo teraz to robię. Nakładam to, takie jest bardzo cute. W ogóle to mój gardło tak boli, kochani. W ogóle. I tak po prostu nie, teraz też nagrywam po polsku, bo już mnie denerwuje po holendersku, bo nie lubię holenderski, ale po prostu teraz nagrywam holenderski, holenderski, holenderski. Czemu nie po polsku? To teraz jestem po polsku i sobie get ready with me. Okej. Zakładamy po pierwsze to jest kremik do rąk. Jak zaczynamy? Zaczynamy od takiego, to jest Umido Dermiscore by Lime Hands Lotion. Okej, to jest Coriander Shea Butter. Op, tak to wygląda po prostu. I teraz zmalujemy to. Po prostu jak teraz to gadam, to po prostu i tak to gardło boli, ale nie ma zapachu, ale w ogóle po prostu nie ma zapachu. Poker face, po prostu nie ma zapachu, muszę jedno nosem muchnąć. Okej, teraz mi trochę głos wrócił, ale już nie ma. Ja nic nie czuję po prostu, ale to, to tak wygląda, nie wiem, ile kosztuje, ale okej. Teraz e, nakładam teraz coś na twarz i teraz to nakładam chyba e, oliwkę sobie. Co nakładać to jest, e, nie wiem, ale to jest polski film i to jest um, chyba Rossmanna. Wyciągnęłam naklejkę, bo, bo boję się, muszę zapłacić pieniędzy, bo nie wolno robić reklamy. E, nie wiem, ale nie wolno robić reklamy produktów. Nie wiem czemu, ale tak słyszałam. Nakładam teraz po oczy. Oj, nie tu. W ogóle bardzo przepraszam, jak teraz oglądacie, um, jak ja teraz nagrywam po holendersku, ale ja teraz nagrywam, nagrywam, bo moje przyjaciółki oglądają, oni nie umieją po polsku, to muszę nagrywać po holendersku, bo oni lajkują, wiecie. Te.
To po prostu na pewno będę nagrywała tańce i to po prostu są tańce. To nie są takie, wiecie, ja po prostu jestem w ogóle, ja gadam po polsku i taki głos mam, jakim gadam, albo palę jakieś, wiesz, alkohol, ale naprawdę nie. Po prostu, po prostu taki głos po prostu mam, to nie myślicie, jak ja to zrobię, coś piję, nie. Okej, teraz idziemy um, chyba, o, coś mi chodziło, o, już nie ma. Idziemy sobie do tego, to jest Bella Flor Elastic Cream i to jest numerek sześćdziesiąt osiem. Boże, nakładam to tutaj po nos, bo tutaj wycieram um, moje, wiecie, dmuchnę sobie nos i, i, i bardzo tutaj boli. Tutaj lusterko to koło tutaj też patrzę i to, wiecie. O, nienawidzę być chora. Ale kiedyś to byłam, wyjechałam już do szkoły, ale o, dajcie proszę like mojego zdrówka, albo dajcie subka, bo moje kuzynki mnie oglądają, to one, oni muszą na chwilkę mnie, wiecie, też oglądać, bo wiecie, o, o. I też rzekłam Drunk Elephants, kosztuje pięćdziesiąt dwa euro, w sumie to było bardzo drogie, ale, ale miałam taki, nie, głuche była bonusie, było dwa euro bonus, to kosztowało pięćdziesiąt dwa, a to kosztuje pięćdziesiąt cztery, ale to mi tak więcej nie dało, wiecie. O, tak to po prostu jestem bardzo glow, ale <laughs> nic się nie szkodzi. Teraz nakładam S P F. Ja nakładam to też wieczorami, bo ja nie wiem czemu, ale mi to S P F bardzo dobrze. To jest ten S P F, to jest Garnier, Garnier, co, nie wiem, Garnier, Nier, jakie, nie wiem jak to się czyta, Garnier, to jest S P F dwadzieścia P I to jest taki spray, że tak sobie go nie mogę otworzyć. O, takie śliskie ręce. Potem, ała, nie moją skórę. O, takie trudne. O, Trzeba tak pomalutku, bo może do oczów i to będzie pasowało. O, jaki to jest super. O. I mam S P F dwadzieścia na twarzy. I teraz jak kocha jeszcze maskę do ust. Och. To jest maska do ust. Taka malutka sobie kupiłam. O, to nie do ust. Pachnie kokosem. To chyba pachnie kokosem. To jest Lip Masker Coconut. Tak się to przeczyta. O, wow. I teraz jeszcze nakładam do rączków. I to jest Isana i to jest Rossmanna. Zostało z paczki. Nie z paczki do świąt. I to jest po prostu super. I to już był mój Get Ready With Me. Dawcie subka, stawcie lajka. Jak się wam nie podoba, to dislike'a. Ale wiecie, wiecie co robić. <coughs> Ale wiecie, to nie jest fake, bo ja kaszlę i mi nic nie dzieje. <coughs> Naprawdę to nie jest dobre. No, to nie jest takie fajne, jak jeszcze chora. Ale to było, to było tym wszystkim. I będę nagrywać chyba więcej holenderskich filmików, ale wam jeszcze kocham Polaki.